Witajcie kochani bardzo serdecznie. Ja mam na imię Jadwiga. Chciałam Was zaprosić na trzy najbliższe aktywności i pierwszą z nich jest medytacja podczas Nowiu Księżyca. Spotykamy się w każdy nów i w każdą pełnię podczas medytacji, dlatego że te momenty, kiedy jest pełnia i kiedy jest nów Księżyca, są momentami, kiedy możemy więcej tworzyć, więcej czuć, więcej e, pozwolić płynąć przez nas energii, ale też możemy w ten sposób odczuwać większą synchroniczność z kosmosem, z naturą, z sobą samym. I to jest pierwsza aktywność, czyli tutaj zapraszam Was na medytację. Będziecie mieli opisy do wydarzeń na górze bądź na dole są linki do wydarzeń. Następną, e, następnym spotkaniem jest e, spotkanie z Archaniołem e, Gabrielem. I teraz Archanioł Gabriel, e, te osoby, które już są e, po raz kolejny, to jest cykliczne spotkanie. I tutaj będę Was chciała zaprosić w podróż do nowego początku. Archanioł Gabriel jest z kolei energią, która mówi o oczyszczeniu pamięci komórkowej, o oczyszczeniu naszych uczuć i emocji i przywróceniu nas do pierwotnej formy światła i do nowego początku. Czyli to będzie taka medytacja, kiedy bardzo mocno możemy poczuć tak zwane czasami nasze zranione uczucia i emocje, które nagromadziły się w naszym, w naszym ciele, w naszej pamięci komórkowej i podczas medytacji będziemy dotykać tych aspektów i uwalniać po to, by możliwy był nowy początek. Jeszcze jedną, jeszcze jedną rzeczą się chciałam z Wami podzielić. Będzie to spotkanie, które będzie sześciodniowe i będzie ono do momentu, będzie ono teraz w marcu, czyli właściwie <laughs> końcówka tego spotkania będzie ósmego marca. Będzie to sześć dni i tutaj będziemy, ja nazwałam to spotkanie, spotkanie ze sobą przy energii Maryi Magdaleny. Dlaczego tak? Dlatego, że każda kobieta, i będzie to typowo warsztat, czyli każdego dnia spotykamy się codziennie i każdego dnia będziemy dotykać innego aspektu w nas. Ten warsztat jest poświęcony, czy jest niepoświęcony, tylko jest dla kobiet. Nie ma poświęcenia. Więc ten warsztat jest dla kobiet i będziemy dotykać różnych aspektów nas i małej dziewczynki, która jest zraniona, i kobiety, która tutaj kobiecość, mówię o naszej, o naszej seksualności, o naszej kobiecości, matki, czyli kontakt ja z moją mamą albo ja do moich dzieci, i tak zwanej wizjonerki, <laughs> i tak zwanej wizjonerki, która idzie za tym, co ją woła. Czyli czasami rozdzielamy się na, będąc um, kobietami, nie umiemy być matką, a jeżeli wchodzimy w rolę kobiety, tracimy naszą kobiecość, bądź jeżeli chcemy spełniać się zawodowo, gdzieś czujemy, że odrzucamy nasze dzieci, bądź zapominamy się w pracy i zapominamy o naszej kobiecości. Więc ten warsztat będzie przede wszystkim skierowany jest tym razem do kobiet i zapraszam Was na, <laughs> i zapraszam Was na te, na te trzy wydarzenia w najbliższym czasie. Linki do tych wydarzeń znajdziecie na górze bądź na dole pod tym filmem. Serdecznie Was zapraszam i życzę Wam jeszcze cudownego czasu. Do zobaczenia.